Witam, w tym poradniku chciałbym Wam pokazać, co możemy zrobić, jeśli chcemy wgrać Rom, czyli chcemy zainstalować ponownie system Android na naszych Samsungach. Tyczy się to wszystkich modeli. I co możemy zrobić wtedy, kiedy nie możemy tego zrobić, bo chcemy na przykład wgrać Rom przez dosyć znaną aplikację Odin, a wyświetla nam się w aplikacji błąd, że wgranie ROMu się nie powiodło. Musimy włączyć pewną opcję, która nam po prostu to umożliwi, czyli musimy odblokować program rozruchowy. Aby to zrobić, musimy wejść sobie do ustawień, musimy wejść sobie do opcji programisty i musimy odnaleźć tutaj zakładkę, pierwszą zakładkę musimy odnaleźć. Oczywiście opcje programisty musimy mieć włączone. I musimy tutaj zaznaczyć zdjęcie blokady OEM, czyli tutaj tą opcję. Ona jest tutaj. I tutaj ją widzicie na pewno. Ja jej nie będę włączać, ponieważ żeby tą opcję potem wyłączyć, to musimy wpisać, musimy przywrócić urządzenie do ustawień fabrycznych. Natomiast włączenie tej opcji przydaje się wtedy, kiedy i tak na przykład wgrywamy na nowo system Android i telefon zostanie przywrócony do ustawień fabrycznych. Bo jeżeli byśmy zostawili włączoną tą opcję, to możemy mieć problem z autoryzacją bezpieczeństwa niektórych aplikacji, typu aplikacje bankowe, czy na przykład aplikacja od Google'a, Google Pay, teraz to się chyba nazywa portfel. I wtedy taka aplikacja może nam po prostu nie działać. Jak i inne na przykład aplikacje mogą mieć problem, aby działać poprawnie. Na przykład możemy mieć problem z autoryzacją w aplikacji odciskiem palca. Chyba że nam na tym nie zależy, no to wtedy nie ma problemu, możemy sobie to zostawić włączone. No i to tyle. I po włączeniu tej opcji powinniśmy mieć dostęp do możliwości wgrania na nowo systemu Android. Jeśli będziecie chcieli, to mogę nagrać w kolejnym TikToku, jak wgrać Rom na urządzenie mobilne. Mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie urządzenia firmy Samsung. To wszystko. Mam nadzieję, że ten TikTok jest przydatny. Jeśli tak, to dajcie lajka i możecie zaobserwować.